Mamy taki spis najgłupszych, najbardziej wymagających, przepraszam, najemców dobówkowych. Oczekiwali, żeby było mleko bez laktozy dla dziecka w lodówce. <laughs> Finał finałów, przyjechali na jedną noc, zapłacili za dwie osoby, ale przyjechali rodziną sześcioosobową, więc mieli pretensje, że tylko dwie kołdry i dwie, dwie poduszki były.
O, świetnie. Dzień dobry widzowie kanału trzy Q Q T V. W dzisiejszym spotkaniu chciałbym zaprosić Państwa na podróż po meandrach Błękitnego Oceanu, czyli niesamowitego biznesu, rentownego i prostego, jakim jest wynajem krótkoterminowy. W związku z tym zaprosiłem do dzisiejszej rozmowy mojego serdecznego przyjaciela i wspólnika Michała Walaskowskiego, który jest rekinem w tymże Błękitnym Oceanie i zajmuje się wynajmem dobowym, w szczególności w Trójmieście. Michał, powiedz mi, dlaczego to jest jedna z lepszych i lepiej performujących spółek, ta od wynajmu krótkoterminowego, i dlaczego wszystkim polecasz zabranie się za tą część biznesu?
No i właśnie znów tutaj ci się dobrze popierdoliło. <laughs> Bo żaden to błękitny ocean nie jest, ani nie jest rentowny, ani nie jest łatwy, ani nie jest fajny, ani nie jest sexy. Wiem, że większość ludzi, przynajmniej w Polsce, inwestorów albo Januszu inwestorów, myśli, że kupi sobie nieruchomość nad morzem albo w centrum, w nowym budynku za trzydzieści koła z metra i będzie zajebiście ją wynajmował, kupę kasy zarabiał, no i że tylko będzie es em esami kody wejściowe do mieszkania pisał.
No tak, no bo przecież to jest proste. Po pierwsze bierzesz mieszkanie, no to wiadomo, że jak bierzesz za dobę pięćset złotych, a dób masz trzysta sześćdziesiąt pięć w roku, no to przychód jest bardzo duży, ze sto osiemdziesiąt tysięcy nawet można by pewnie.
Dób czy dub?
Dób. Nie wiem ile masz dób, ale z dób w roku, okej, jest trzysta sześćdziesiąt pięć, no ja też, no ale fajnie, że pytasz, nie?
No ja mam jedną, nie? <laughs> Ale no tak. <laughs> Wiesz, no taki co mają.
Fajnie, że to, fajnie, że to powiedziałeś. No, na pewno będą się cieszyły, jak to obejrzą.
No, fajnie, że to powiedzieć.
Dób w roku jest trzysta sześćdziesiąt pięć, więc jeśli po pięćset złotych doba idzie, tak, to sto osiemdziesiąt koła, no to kupujesz mieszkanie, no to jest petarda, tak?
Tak. Super.
Wysyłasz, nawet kodów wejściowych nie trzeba wysyłać, możesz od razu na drzwiach zostawić te kody wejściowe, sobie każdy wejdzie.
To. No tak. No tak, sto osiemdziesiąt tysięcy złotych przychodu rocznego, brutto oczywiście, tak. E, podzielić na cenę zakupu, dajmy na to kawalerki gdzieś tam blisko morza, w wielkiej płycie, no trzydzieści procent rentowność.
Za pięćset tysięcy to trzydzieści procent.
I tak większość osób liczy.
Tak? A jaka jest prawda?
A prawda jest tak, mhm, a prawda jest taka, że nad polskim zajebiście słonecznym morzem, <laughs> bardzo ciepły każdy dzień całego roku, <laughs> obłożenie będziesz miał wakacje od dziesiątego lipca do dwudziestego sierpnia, czyli czterdzieści dni. Obłożenie będziesz miał prawdopodobnie około siedemdziesiąt procent, między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt procent, no chyba że to jest naprawdę przy samym morzu z widokiem na morze, ale mówmy sobie w tym pasie między Aleją Główną Grunwaldzką a, a morzem.
No ale nie jest tak, że ten sezon trwa w ogóle od czerwca do końca września, że to jest tak spokojnie jednak cztery miesiące, a nie dwa.
Z roku na rok ten sezon zupełnie inaczej wygląda, nie? To każdy rok, po pierwsze, że są covidy, Putiny, wcześniej um, jakieś tam Inne sprzyjające lub niesprzyjające okoliczności jest zupełnie inny i wiemy jedno, że w te wakacje już będzie zupełnie inaczej niż było w każde inne poprzednie wakacje. Okresy wakacyjne się skracają. Nie wiem dlaczego do końca. Kiedyś było tak, że ludzie pierwszego dnia lipca już przyjeżdżali na wakacje i wyjeżdżali trzydziestego pierwszego. W zeszłym sezonie <clears throat> mieliśmy około chyba pięćdziesięciu lokali wynajmowanych dobowo.
Mhm.
Tyle przeznaczyliśmy z tej naszej puli w tych lepszych lokalizacjach pod kątem turystycznym, takim bardziej nad morze, nad zatoką. No to już chyba dwunastego lipca dopiero się zaczęły rezerwacje. Natomiast te rezerwacje z roku na rok nie rosną w kwotę, czyli kwoty najmu z roku na rok nie rosną.
Hmm.
Przyjmując do tego wszystkiego inflację, jaką mamy, relatywnie spadają.
To spadają.
Natomiast rosną koszta. Koszta chemii, koszta pralni, koszta bookingu, koszta pracowników, e, koszty technicznej obsługi i tak dalej, i tak dalej.
Czynsze nawet do administracji pewnie za te mieszkania.
Dokładnie, nawet czynszu, tak, a najemca tego nie płaci dodatkowo, prawda? Czy koszta sprzątania. W związku z tym ten wynajem dobowy, on się coraz mniej opłaca, a
A czemu nie rosną koszty? To nie jest tak, że kiedyś doba w hotelu kosztowała dwieście, a teraz pięćset i tak samo jest z apartamentami?
no bo jest tak, jak właśnie powiedziałeś, nie? W wywiadzie wcześniejszym, że kwatery są do kitu, a ja uważam na odwrót, a wynajem dobowy jest zajebisty, tak mówisz, a ja uważam na odwrót, czyli ty mówisz tak, jak większość ludzi mówi na rynku, czyli generalizujemy społeczeństwo, więc jak wszyscy coś robią, no to znaczy, że to jest już czas na wyjście z tego, bynajmniej w moim odczuciu.
Mhm.
Jak, jak wszyscy zaczęli inwestować w bitcoina przy pięćdziesięciu tysiącach dolarów, no to inni ci świadomie już spierdzielali z tego z rynku. Wobec tego uważam, że
No nie udawaj, że jednym z nich byłeś. <laughs>
udało się coś tam sprzedać. W każdym bądź razie koszty zakupu nieruchomości rosną, koszty najmów nie rosną, rentowności z wynajmu mocno spadają dobówkowego.
No ale dlaczego? Nie jest tak, że, że jednak ta cena za, za dobę w hotelach ros, urosła przez ostatnie pięć lat i tak samo w dobówce, że to są w sumie podobne ceny co w hotelach?
Tak, ale co innego jest hotel, co innego jest apartament dla tego klienta wakacyjnego na pewno. Klient wakacyjny, który przyjeżdża z rodziną, no on chce mimo wszystko hotel.
To jaki on ma budżet? Mhm.
Od trzystu do tysiąca złotych bym powiedział, bynajmniej w Trójmieście, nie? Ten klient wakacyjny z rodziną, tak?
Okej. Za dobę.
I on woli zapłacić za hotel, bo tam ma śniadanie, hotel bliski plaży, nie musi się niczym martwić. Bardziej ci oszczędni klienci dobówkowi wakacyjni, którzy przyjeżdżają na, na, na co najmniej tydzień, no będą szukali tańszej alternatywy, czyli apartament, ale oni będą chcieli jak najmniej zapłacić i nie do końca to jest ten najlepszy najemca, nie? Z punktu widzenia um, utrzymywania czystości, szanowania e, lokalu, a bardzo wysokie ma oczekiwania w drugą stronę.
Mhm. Mhm.
E, więc stawki nie rosną, bo baza noclegowa przez ostatnie e, kilka lat, ona się zwiększyła kilkukrotnie, dlatego że wszyscy zaczęli kupować na wynajem dobowy, bo on jest takim zajebiście przecież błękitnym oceanem.
No też się zwiększyła, prawda?
E, No, niestety tak to wygląda. E, hoteli jest też coraz więcej.
Czyli podsumowując, też problemem jest to, że tak jak kiedyś ofert na Bookingu, nie wiem, było pięćdziesiąt, tak dzisiaj jest trzysta pięćdziesiąt, strzelam, więc w związku z tym, że tych operatorów się namnożyło, mieszkań przybywa nowych, a do tego jeśli ty masz mieszkanie, nie wiem, trzy-czteroletnie, a wchodzi dzisiaj nowe w mieszkanie odpicowane, wykończone, to znowu ono jest na górze wyświetleń, ma dobre opinie, więc rozumiem, że trzeba konkurować z większą liczbą operatorów, z większą liczbą właścicieli wynajmujących krótkoterminowo, więc nawet jeśli nie przybywa w takiej dużej skali hoteli, no bo w sumie dużo nowych inwestycji hotelowych się nie buduje, to rozumiem, że sam ta konkurencja na rynku wynajmu krótkoterminowego zabija możliwość podnoszenia cen.
No tak. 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 Tak, dokładnie. Mało tego, dwudziestego sierpnia kończy się wynajem dobowy w Trójmieście, znaczy inaczej, on, on zdecydowanie spada, albo trzeba obniżyć stawkę bardzo mocno i wtedy można powynajmować dobowo tam do końca września, ale za sześćdziesiąt procent tej kwoty, co była w wakacje, albo wynająć długoterminowo. Jeżeli nie wynajmiemy długoterminowo we wrześniu, przerzucimy to na październik, no to znowu mamy tą stawkę wynajmu długoterminowego dużo, dużo niższą, bo wtedy już z kolei wszyscy najemcy typu studenci już się gdzieś zalokowali, już mało osób szuka. Trójmiasto ma troszeczkę inną specyfikę niż inne miasta z racji tego, że ma morze, dwa, że ma dużo uczelni, trzy, że mamy też ten taki, że tak powiem, wynajem korporacyjny, zwłaszcza na Przymorzu, a na Przymorzu możesz i studentowi wynająć, i korporacji, i, em, i turyście, prawda?
Mhm.
Turyście czy, czy komuś, kto przyjeżdża nad Polskie Morze, dlatego jest to moją bynajmniej ulubioną lokalizacją, bo mamy największą płynność. Niestety też najwyższą w cenie zakupu nieruchomości za metr, bo takie mieszkanka zaczynają się tam powiedzmy od nie wiem, około osiemnastu tysięcy złotych w górę od deweloperów. I teraz e, dlaczego wynajem dobówkowy nie jest taki super, jak się mówi, bynajmniej w naszym odczuciu? Dlatego, że on trwa w takim dobrym sezonie no z czterdzieści dni, z czego wynajmiesz powiedzmy trzydzieści dni, wcale nie po pięćset, tylko powiedzmy po od trzystu do pięciuset, bardziej do czterystu złotych. Przyjmijmy sobie stawkę średnią trzysta pięćdziesiąt złotych brutto. Od tego musisz odjąć poda- podatek V A T ośmioprocentowy, no to już masz powiedzmy trzysta dwadzieścia złotych minus piętnaście procent prowizji dla bookingu.
Prowizja?
To masz, to masz ile? To masz dwa tysiące sześćset złotych. Od tego odjąć dwieście sześćdziesiąt, przepraszam.
dwieście sześćdziesiąt, chciałeś powiedzieć. Mhm.
Od tego musisz odjąć koszty sprzątania, no i wymiana pościeli, czas pracy pracowników, opłacenie pracownika, e, paliwa dojazdowe i tak dalej.
Wymiany pościeli, jakichś podstawowych napraw.
I ta stawka, która tobie zostaje jako inwestorowi, e, wcale...
Często może być koło połowy pewnie tego, co coś.
<clears throat> Dokładnie tak. Natomiast ludzie też wynajmują dobowo, jeżeli robią to sami, nie liczą swojego czasu pracy poświęconego.
No, jasne.
Jeżeli ktoś by sobie przyjął, że jego stawką godzinową jest sto złotych, a poświęca na jedno mieszkanie w skali, w skali jednego miesiąca sto godzin, no to tak naprawdę ile to ma, to, to do, dokłada do biznesu.
Dokłada.
Ludzie te, w ten sposób nie liczą. No chyba że masz firmę, która ma kilkadziesiąt, kilkaset mieszkań, które wynajmują, to ma jeszcze wtedy efekt skali i to zaczyna się opłacać. Nam sprawdza się wynajem dobowy, dlatego że my robimy wynajem korporacyjny przez jedną ze spółek.
Więc jest to uzupełnienie.
I to jest uzupełnienie luk, tak? Wynajem dobowy niekoniecznie musi być tylko wakacje dla turysty.
W dobrych lokalizacjach, na przykład biznesowych, wynajem dobowy też stosować można dla kogoś, kto przyjeżdża na dwa trzy dni, bo ma jakieś biznesowe tutaj spotkania. Więc to jest dla nas tylko i wyłącznie uzupełnienie, żeby te dziury pokryć. Natomiast nawet jeżeli teraz wynajmujemy dobowo, bo mamy lukę na danym apartamencie, wynajmujemy za około sto osiemdziesiąt złotych, minus koszta sprzątania, minus waty zostaje sto złotych razy trzydzieści dni, dajmy na to, to jest trzy tysiące złotych. No to tyle samo byśmy mogli uzyskać od klienta długoterminowego, więc to wcale...
I nie robić niczego, tylko go wpuścić.
I nie robić niczego. Dokładnie tak.
Tak, to też w ogóle chciałem zauważyć, że mm, miałem taką rozmowę ostatnio i tam ktoś mówi, że no właśnie jego kolega ma e, mieszkanie na, na dobówę i wynajął komuś ze wschodu, kto uciekał tam przed wojną gdzieś w okolicach końca lutego czy nawet początku marca i że ktoś przyjechał i zapłacił w ogóle dziesięć tysięcy złotych za apartament za miesiąc i zapłacił chyba za trzy czy cztery miesiące z góry, no i że w ogóle petarda, bo to jakaś kawalerka była czy dwupokojowe mieszkanie i że taką kwotę, no jasne.
Mhm. Tak.
To się udało zrobić, no jakby pozostawiając kwestię tutaj etyczności takiego postępowania, ale załóżmy, że biznes to biznes, więc ktoś przyjechał, chciał zapłacić, to ma.
Mhm. Oczywiście.
Ale już nie pamiętają o tym, że przez poprzednie dwie, dwa lata, jak był COVID i było zero ruchu biznesowego w dzielnicach takich jak na przykład Wola na, na, w Warszawie, to się okazywało, że tak naprawdę no, te mieszkania stały puste i, i nikt nie chciał tego wynajmować i był tylko jeden wielki problem. Niektórzy nawet do tego stopnia byli sfrustrowani, że jak zobaczyli, że to obłożenie mają, nie wiem, dwadzieścia pięć do trzydziestu procent i to, że to jest na koszty, to w ogóle zwalniali, nie wiem, sprzątaczkę, pracownika, rozwiązywali jakieś kontrakty z innymi dostawcami mediów i kompletnie zawieszali działalność, czyli jakby zostawiali mieszkanie puste i one stało puste, bo stwierdzili, że jak to ma się tak nie opłacać, to oni przeczekają. Znam osobiście osobę, która y, przez pięć lat robiła dobówę i miała przerwę chyba ponad rok y, łącznie, że nie robiła nic, no bo dobówką nawet nie chciała wynająć na długi termin, więc no to też ma swoje blaski i cienie.
Mhm.
Okej, zdarzają się złote strzały, czyli nie wiem, koncert, nagle bardzo duży popyt, czy właśnie taka sytuacja wyjątkowa jak ucieczka dużej ilości osób do dużego miasta, no ale jednak mają też też swoje minusy.
Tak, co warto by było zauważyć, że <clears throat> wszyscy, którzy jakby wyznają kult, że dobówka jest super inwestycją, mówią o tym, że można wynająć faktycznie mieszkanie za pięćset, a może nawet za tysiąc złotych, bo jest jakiś koncert, na przykład Heineken, czy Opener, czy w wakacje można w dobrej lokalizacji wynająć drogo, tylko pamiętajmy o tym, że to jest jednorazowa sytuacja, tak?
No tak, ale koncert nie jest co tydzień.
A co zresztą dni? Kto ma mieszkać w grudniu, czy w styczniu, czy w lutym w mieszkaniu, które jest blisko plaży? No, ludzie raczej nie przyjeżdżają nad plażę, a jeżeli przyjeżdżają, to mają tam setki dostępnych apartamentów wolnostojących za przysłowiowe sto złotych, można powiedzieć, bo to nawet takie ceny już można spotkać, więc musimy, analizując inwestycje, myśleć o tym, żeby najlepiej byłoby tak, żeby nie za wiele przy tym robić, żeby czasu nie poświęcało i żeby ten przychód w skali roku był mocno prognozowany, czyli spełniał nasze oczekiwania. Nie nastawiałbym się na to, że wakacje będą cały rok i codziennie będzie świetna pogoda i będziemy mieli sto procent obłożenia. To, to, to jest tak z mojego doświadczenia. Dla przykładu mogę powiedzieć, jakie Nieruchomości się idealnie sprawdzają na wynajem dobowy lub uważam hybrydowy jeszcze bardziej. Dla przykładu mieliśmy nieruchomości w, powiedzmy, to jest około pięćset metrów od plaży, czterdziestometrowe mieszkanie i takie same mieszkanie w jeszcze nowszym budynku mieliśmy pięć kilometrów od plaży w genialnej lokalizacji koło Galerii Bałtyckiej. To różnice między w stawkach w wakacje dobowej były dwukrotne, czyli blisko plaży były po pięćset złotych, a przy Galerii Bałtyckiej w świetnej lokalizacji centrum miasta były dwieście pięćdziesiąt złotych. Różnica jest kolosalna, bo odliczając wszystkie koszta od dwustu pięćdziesięciu zostaje nam sto złotych, odliczając koszta od pięciuset zostaje nam trzysta pięćdziesiąt, czyli trzy i pół razy więcej. Więc lokalizacje poddobówkowe muszą być albo idealne pod biznesowy ten wynajem dobowy, albo idealne, czyli na przykład Stare Miasto lub plaża. Tylko że plaża, pamiętajmy, że to są wakacje. Jeżeli to jest plaża, ok, nastawiamy się, że będzie większy przychód przez te dwa miesiące, lipiec, sierpień, trochę mniejszy, ale wciąż będzie popyt w czerwiec i wrzesień, natomiast te osiem czy dziesięć miesięcy poza wakacjami musimy wtedy wynająć troszeczkę taniej, na przykład studentowi lub komuś, kto zaakceptuje to, żeby, że to jest tylko na określony czas osiem do dziesięciu miesięcy.
Mhm.
To jest ok. Pytanie, za ile realnie kupujemy tą nieruchomość, czy ona nie jest dwa razy droższa od tej nieruchomości dwa kilometry dalej od morza.
Jasne.
Czego oczekują najemcy dobowi? Najemcy do...
No właśnie, chciałem zapytać, jakiś tak byś podał z, ze swojego doświadczenia, na przykład trzy najbardziej niedorzeczne y, życzenia najemców, którzy mieli, y, którzy ci, którzy pewnie to są nie ci, co zapłacili tysiąc za dobę, a bardziej bliżej tych trzystu złotych strzelam.
Aha. Mhm. Dokładnie tak?
Czyli jakie oni mieli na przykład oczekiwania i co jako ty jako właściciel, czy też wynajmujący takiego apartamentu musiałeś im tutaj zatańczyć i zaśpiewać, żeby byli zadowoleni i nie dali ci czasami jedynki na bookingu, z której się nawet nie możesz odwołać.
Tak. Na szczęście już sam nie muszę tego jakby obsługiwać tych klientów. Mamy tutaj zespół ludzi w firmie, która, która to robi. Natomiast czasami trafiają do mnie te informacje. Mamy taki spis najgłupszych sytuacji, najgłupszych, najbardziej wymagających, przepraszam, najemców dobówkowych. No jakby najemca dobówkowy jest najbardziej roszczeniowy, najtrudniejszym naszym klientem, bym powiedział.
On przyjechał na wakacje, nie rozumiesz? On musi odpocząć.
On przyjechał na wakacje, tak. Więc oczywiście <clears throat> oni dostają oczywiście od nas, um, oni rezerwują sobie na bookingu, kupują, my dostajemy informacje, wysyłamy komplet informacji na maila, es em esem, kody, ścieżkę, nawet um, ścieżkę dojścia do budynku czy do klatki, kody, instrukcje, bym powiedział, jak dla debili, e, więc mają wszystko.
Nie utrudniaj mu tego.
Natomiast jak jest za dużo napisane, to oni tego niestety nie czytają, więc dzwonią o pierwszej w nocy, że właśnie przyjechali, stoją i nie potrafią um, otworzyć skrzyneczki z kluczami, a było napisane, że potrzeba, wystarczy nacisnąć przycisk i pociągnąć.
Tylko dzwonią.
Um, Potem wchodzi i dzwoni pół godziny później, że no nie ma ekspresu do kawy w apartamencie. No nigdzie nie było informacji, że ten ekspres jest. No więc mówimy, że nie ma tego. Następnie kolejna informacja jest es em esem o godzinie drugiej w nocy, no że prosili w zamówieniu tam bookingowym mailu zwrotnym, że oni oczekiwali, żeby było mleko bez laktozy dla dziecka w lodówce.
Mhm.
<laughs> Finał finałów, przyjechali na jedną noc, zapłacili za dwie osoby, ale przyjechali rodziną sześcioosobową, więc mieli pretensje, że tylko dwie kołdry i dwie, <laughs> dwie poduszki były.
O, świetnie. Ale zaznaczyli, że dwie osoby, bo za sześć by trzeba byłoby dorzucić.
Tak, oczywiście. Więc napisaliśmy im, że możemy dostarczyć, ale jest to dodatkowo płatną. Oni powiedzieli, no, że nie dopłacą za to, bo nie ma ekspresu i mleko, mleka do, do kawy.
I mleka z bezlaktozy.
Finał finałów, najemca wys...
Pojechałeś po mleko, Michał?
Akurat tego dnia nie mogłem. Miałem tam parę innych ważnych tematów. Bardzo chciałem, ale nie mogłem.
Mhm.
<laughs> Nie, nie poradziłem sobie z tą misją.
Jasne.
Finał finałów, ten najemca, który zostawił, zdaje się, tam chyba sześćset złotych, zostawił ocenę, opinię jeden z wieloma minusami, jak bardzo była firma wynajmująca bardzo niekorzystna dla nich hmm. jako najemców. Nie mówię jeszcze o tym, że przyjechali samochodem, a nie wykupili parkingu, a oczekiwali, że, że będą mogli do hali garażowej wjechać. Więc nie napisali niczego dobrego, co zostało dla nich zrobione, o wszystkich złych rzeczach. Ocenę obniżyli bardzo mocno i jakby patrząc na plusy, minusy dla nas, to zdecydowanie więcej straciliśmy niż to, co zyskaliśmy. To był jeden z takich przykładów, ale on dosyć mocno obrazuje powtarzalne problemy e, najemców.
Mhm.
Też niestety z doświadczenia wiem, że bynajmniej tak było przed pandemią jeszcze, jak pamiętam, że ta ściana wschodnich krajów bardzo mocno roszczeniowa była, o dziwo, i wystawiali też niskie oceny.
O.
My akurat dbamy o to, żeby te oceny na Bookingu były wysokie. Minimum to jest osiem i pół, celujemy powyżej dziewiątki i w większości przypadków nam się to udaje. Każde konto na Bookingu to jest jeden obiekt lub jedno osiedle. Mamy takich kont chyba około dwunastu. Teraz i chyba najniższa z ocen na danym koncie jest dziewięć, osiem cztery czy osiem pięć, a najwyższa to jest chyba dziewięć pięć, więc często to są wyższe oceny niż tych hoteli nawet czterogwiazdkowych. Natomiast staramy się też tą ceną sterować w ten sposób, żeby ona była alternatywą tańszą dla hoteli, standardem wyższym niż hotel, z mieszkaniami z powierzchniami większymi. Troszeczkę inne dajemy korzyści dla najemców e, wynikających z tego pobytu powiedzmy dłużej niż ten, te parę dni, czyli powyżej tygodnia. Często najemcy wybierają pobyt u nas niż w hotelu, gnieżdżąc się dużą rodziną w małym, w małym pokoju hotelowym.
Mhm.
Możemy sobie powiedzieć jeszcze o tym, jak prawdopodobnie będzie się rozwijał wynajem dobowy i, i, i co, co dalej?
<laughs> Bo jak się nie będzie rozwijał właściwie.
Albo, albo nie wiadomo, nie?
W okresie takiego, powiedzmy, kryzysu, tudzież stagnacji gospodarczej, no wyjechanie, tak jak jeszcze jakiś czas temu, takie wyjazdy weekendowe, czy, czy biznesowe w tygodniu, tak jak na przykład teraz zauważyliśmy, nie, że w hotelu z niedzieli na poniedziałek pusto, ale już z poniedziałku na wtorek cały parking samochodu, więc jest trochę biznesu w niektórych miastach, zgadza się, ale też takie wypady weekendowe, na przykład we dwoje do jakiegoś miasta, do hoteliczku tak zwanego, no też nie jest to potrzeba, nie jest to pierwsza potrzeba, tak? Czyli raczej konsumenci decydują się tego typu usługi sobie zachowywać na później i nie wydawać tej kasy w takim tempie jak kiedyś, kiedy no jednak koszty życia wzrosły takie podstawowe, więc jest to moim zdaniem to turystyka taka w fajniejszym wydaniu, czy troszkę droższym, no, no jest jakby rzeczą, która może nie do końca dobrze performować. Z drugiej strony ten nawis podaży jest bardzo duży tych, tych lokali na krótki termin, więc mamy też tutaj tą presję cenową ze strony innych wynajmujących, no bo jak, czy można konkurować, tak? Jeśli wszyscy macie podobne lokalizacje, podobny standard, jesteście na tym samym portalu, różnią się tylko zdjęcia, no to tak naprawdę rządzi e, opinia albo cena, tak? I czy to w ogóle jest szansa, że się to odbije twoim zdaniem?
O, o, opinia, o, opinia, cena, chyba jeszcze ważniejsza jest lokalizacja, czyli jeżeli ktoś chce przyjechać nad morze, to ważne dla niego by było, żeby to morze było dosłownie rzutem kamienia.
Mhm.
Jeżeli to jest przyjazd biznesowy, no to ważne, żeby do miejsca, do którego ma iść na spotkanie dana osoba, klient, żeby było możliwie blisko, żeby było z dala od torów, od głównej arterii miasta. Jeżeli kupować nieruchomość pod taki wynajem dobowy, to musimy sobie odpowiedzieć na zajebiście ważne pytanie, kto ma być tym moim klientem? Go dokładnie sobie opisać, jego potrzeby, jego oczekiwania i dokładnie pod niego wykończyć mieszkanie.
I na niego się targetować. Nie próbować być dla wszystkich.
Tak, to jest dokładnie, oraz odpowiedzieć sobie na pytanie, czy kupując mieszkanie chcę robić wynajem hybrydowy, czy tylko dobowy, czy wynajem długoterminowy, a jeżeli długoterminowy, to znowu kto to ma być. My w ten sposób działamy i tylko i wyłącznie w ten sposób analizujemy nieruchomość, a nie kupujemy, bo nie wiem, bo jest tania i co z tego, nie? Chodzi tutaj o rentowność. W moim odczuciu wynajem dobowy, on nie będzie się rozwijał bardzo dobrze. On będzie, baza noclegowa mocno urosła, szybciej niż ilość klientów na najem dobowy. Wobec tego ceny nie będą rosły, koszta prądu, sprzątania, prasowania, prania, e, sprzątania będą rosły. Wobec tego rentowność będzie realnie spadała. Natomiast jeszcze też zauważyłem tendencję taką, że kiedyś na Bookingu było dużo prywatnych osób, które się ogłaszały z wynajmem swojego mieszkania i tego praktycznie już nie ma, dlatego że w ostatnich latach się bardzo dużo tych firm wynajmem dobowym zaczęło zajmować tak w sposób w miarę profesjonalny.
Mhm. I to chyba znika.
Do profesjonalizmu tam jeszcze kawał drogi jest u większości firm. Bardzo długi kawał drogi bym powiedział. Natomiast, yy, natomiast klient już wiedząc, że ma dużo alternatyw, że fi- od firmy woli wyna- że może od firmy wynająć, jednak wybiera firmę niż osobę prywatną, która nie ma tego standardu, jak wypisywanie kodów automatyczne, um, odbieranie kluczy, czy to nowe budownictwo i tak dalej.
Mhm.
Jednak klient woli wybrać instytucję, która ma dobre opinie, w świetnej lokalizacji, dużo opinii ma i wiedzieć, że jest to sprawdzony dostawca tej usługi, e, usługi dobowej. No i No, czy pięknie to nie wiem, nie?
Pięknie.
Pięknie to było kiedyś, nie? Z tym wynajmem dobowym. Teraz jest tylko gorzej.
Ja mówię pięknie o, na temat twojego daru do przekazywania informacji. Zachęciłbym cię jeszcze do jakiegoś zakończenia odcinka, bo znowu zbliżamy się do magicznej granicy dwudziestu kilku minut, kiedy jesteśmy w stanie utrzymać waszą, drodzy widzowie, atencję.
Aha. Słuszna uwaga, Piotr, zawsze pilnujesz czasu. Kończąc i podsumowując, e, wcale nie jest tak zajebiście, jak Peter powiedział, że wynajem dobowy jest super inwestycją. Był, jest coraz gorszą, czy będzie lepiej, wątpię. Jest na pewno czasochłonny, a jeżeli planujesz kupić nieruchomość i oddać firmie wynajmującej dobowej, to nigdy nie będziesz wiedział, czy ta firma jest rzetelna, wiarygodna i pokazuje wszystkie prawdziwe dane. A niestety wiemy, jak wygląda na rynku. Są inne, alternatywne inwestycje, jak wynajem korporacyjny, wynajem prywatny, wynajem studencki, które mogą być równie dobrą, a może nawet lepszą alternatywą dla wynajmu dobowego. Warto jest mieć znajomą firmę wynajmu dobowego, jeżeli będzie chciał przeznaczyć mieszkanie na jakiś krótki okres czasu na wynajem dobowy, warto dawać to firmom znanym ci czy ludziom, którzy się na tym znają. Czy my kupujemy na wynajem dobowy?
Nie. Komentujcie teraz, komentujcie, lajkujcie.
A to mam teraz ja powiedzieć? <laughs> W tym nie jestem dobry. A teraz pamiętajcie o tym, żeby postawić paluszek do góry, zasubskrybować, zatiktokować, co jeszcze?
Kliknąć dzwoneczek.
Kliknąć dzwoneczek i skomentować. Ko- komcia puść, kamcia puść, komcia puścić.
Tak. Komcia puścić i śledzić nas na wszystkich socialach, na naszych Instagramach, TikTokach, śledzić naszego Facebooka.
Mhm.
Tam będzie więcej treści, więcej informacji, bo się ostro zabieramy do roboty, jeśli chodzi o marketing.
Ale to było dobre. Dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że nie zanudziliśmy. Do zobaczenia. Pa.
Trzymajcie się, pa.
Tylko Peter zapowiada. Może zwrócić uwagę tym razem na mój sweterek. Coś pierdolę Michalikowi.
<laughs> Nie, już dobra, dajmy mu spokój. Ale mam kurwa poetycko. <laughs> To możesz dać to na, na aftera, nie? Dobrze widać? Dobrze, chyba tak. Dzień dobry, drodzy widzowie. Witam. Nie, kurwa, nie tak miało być jeszcze raz.